Hej! W dzisiejszym filmiku chciałabym pokazać Wam, jak zrobić takie oto paznokcie. Mamy tutaj wykorzystane dwa termiczne lakiery. Jest to lakier z, są to lakiery z Neonail, Purple Rain oraz Tequila Sunrise, czyli różowo-fioletowy lakier mamy na wszystkich paznokciach prócz środkowego, na którym mamy żółto-pomarańczowy. Ym, oraz będzie nam potrzebny top coat. Mam tutaj marki Semilac No Wipe, Metal Manic Multichrome, ja mam z Indigo, Cleaner. Jest to cleaner marki Semilaka, który sobie po prostu przelewam. Przelewam sobie z takiej oto półlitrowej butli w takie małe. Więc ym, tak, nie używam bazy, ponieważ mam y, pokryte y, moje paznokcie y, żelem. Są też one delikatnie przedłużone, dlatego nie używam już bazy. Od razu przechodzę do aplikowania koloru. Oczywiście nie muszę już mówić, że miałam wycięte skórki, ym, przedłużony, y, przedłużone paznokcie oraz y, zrobiony kształt. I przechodzę do aplikowania koloru. Najpierw bo biorę mój piękny fioletowo-różowy kolor i zaczynam malować. Uważam, ażeby nie zalać skórek. Robię to powoli, ale dokładnie. Staram się dojechać jak najbliżej skórek i cały czas po prostu aplikuję kolor. Następnie przechodzę do mm, naszego pięknego, słonecznego koloru. Moim sposobem na to, ażeby nie zalać skórek, ale dojechać do nich bardzo blisko, jest nabranie małej ilości produktu na pędzelek. I teraz I teraz nie, nie zaczynam od razu od skórek, jak możecie zauważyć, ale mm, parę milimetrów wcześniej, po czym posuwistymi ruchami w przód i w tył dojeżdżam do skórek, wyciągając później po całej linii długości paznokcia. Wolny brzeg. Następnie biorę lampę. Mam tutaj lampę o mocy sześć watów marki Semilac. Jest to lampa LEDowa, w której utwardzamy lakier czterdzieści pięć sekund. W lampie U V natomiast utwardzamy dwie minuty. Następnie nakładam drugą warstwę koloru. Następnie wszystko idzie pod lampę. Z doświadczenia już wiem, że bardzo fajnie mm, wyglądają nasze paznokcie, jeżeli tymi termicznymi kolorami zrobimy trzy, ale bardzo cieniutkie warstwy, niżeli dwie, które no nie dadzą nam aż tak pełnego krycia. Dlatego teraz taką naprawdę już cienką warstwą pomaluję trze-, yy, trzecią warstwę lakieru i lampę. Następnie, y, biorę mój cleaner, nabieram go odrobinę na wacik bezpyłowy i, y, paznokcie, na których będzie się znajdował mój, y, Metal Manix, y, Chrome, muszę je przemyć z warstwy naszej. Oczywiście teraz będę na nie nakładała Top No Wipe, aczkolwiek zauważyłam, że jeżeli wcześniej jeszcze mm, przemyjemy nasze paznokcie cleanerem, y, efekt lustra wydaje się naprawdę lepszy, bardziej spektakularny. I oczywiście moim Top No Wipe, oprócz tego, że pokryję, mm, oprócz tego, że pokryję dwa paznokcie, na których będzie nasze lusterko, zrobię to oczywiście na wszystkich innych. Paznokcie pomalowane utwardzamy w lampie.
Ok, w tym momencie mm, będę już nakładała nasz pyłek. Żeby zbyt dużo się mi nie nabrudziło, biorę sobie y, najpierw y, ręcznik papierowy. Ym, ważne jest, ażeby, będę nakładała palcem. Ważne jest, ażeby y, mój palec był czysty, nie był y, w ogóle jakimś topem umazany, po prostu no niczym. Nakładam odrobinkę na palec i uważając, żeby do tych paznokci nie dostał się mm, pyłek, więc je podnoszę do góry, a resztę wcieram. Ok. Teraz wycieram sobie mój paluszek w ręcznik. O, już jest trochę czystszy. I biorę pędzelek. Jest to akurat pędzelek do nakładania żelu y, przy tipsach. Ja go w ogóle do tego nie używam. Jest to pędzelek z Neonail. Y, tu był jakiś napis, aczkolwiek od dawna go nie ma. Widzę tylko, że jest ósemka. Nie wiem. I nim będę teraz omiatała tutaj płytkę. Delikatnie, naprawdę delikatnie, ażeby pozbyć się nadmiaru tych drobinek. Jest to ważne przy malowaniu. Yy, zaraz będziemy malować topem i ważne jest, żeby tych drobinek było jak najmniej, bo jak możecie zauważyć, tutaj mam bardzo ładne lusterko, tutaj już zapomniałam yy, przetrzeć i nie wygląda to zbyt ciekawie. Ale to już moja nieuwaga i rozkojarzenie, niestety. Teraz po prostu przesuwam sobie na bok ten cały pył i tak dalej. I biorę top. Mam tutaj hard top z firmy Neonail. Um, biorę teraz go, ponieważ jest on już ubrudzony od wszelkich drobinek, od lusterka po syrenki i nie chcę po prostu ubrudzić innego lub też wycierać go potem w szmatkę, dlatego po prostu nim pomaluję. Następnie paznokcie idą pod lampę. Następnie przechodzę do nałożenia drugiej warstwy naszego topu. Robię to, ażeby jeszcze bardziej zabezpieczyć nasze lusterko.
I naprawdę muszę Wam powiedzieć, że sprawdza się mm, robienie podwój-, podwójnej warstwy top coatu. Nic nie odchodzi, nie odpryskuje, naprawdę jest o wiele lepiej niż się zrobi jedną. I tak prezentują się skończone paznokcie. Jak widzicie, mam je dosyć zimne, dlatego włożę je teraz do ciepłej wody. Tak mi się podoba ten efekt, naprawdę. Mam tutaj piękny róż, yy, lusterko, gdzie pod spodem mamy, yy, który nam opalizuje na różowy, lusterko, które opalizuje na żółto-zielony. Natomiast jeżeli włożymy do zimnej wody, mamy piękne fiolety, srebrne lustro. Ym, bym powiedziała, że bardziej już jest złote, ym, złote lusterko na środkowym paluszku. Naprawdę można robić z nimi takie fajne rzeczy. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i z chęcią dacie łapkę do góry. Jeżeli jeszcze, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam Was serdecznie do tego i widzimy się w następnym odcinku. Pa!